Za około tydzień, dwa ma się zrobić znowu w Polsce ciepło. Wówczas stworzą się dobre warunki do rozwoju ozimin, zbóż, rzepaku, ale również będą dobre warunki do rozwoju chwastów, a także mszyc. W dzisiejszym pogotowiu polowym będziemy rozmawiać o wirusach zbóż. Moim i Państwa gościem będzie pan profesor Marek Korba z Instytutu Ochrony Roślin oraz pan doktor Jakub Danielewicz również z J O R-u. Zapraszam. Jesteśmy na polu z jęczmieniem ozimym. Dla jęczmienia ozimego niewątpliwie najważniejszą chorobą wirusową jest żółta karłowatość jęczmienia. Teraz jeszcze tej choroby nie zobaczymy, prawda?
Ja bym powiedział, że na zasiewach jesiennych czystych nie, natomiast zobaczymy to na samosiewach.
Mamy tutaj obok samosiewy, tutaj pan ma yy, samosiewy.
I tu już właśnie jesteśmy, że tak powiem, ofiarami samosiewu, na których jest wiele chorób, w tym także może być właśnie grupa wirusów karłowatości, żółtej karłowatości jęczmienia.
I, i to jest największy, największy problem, bo to jest w zasadzie źródło porażenia tego pola produkcyjnego na przyszły rok, prawda?
Tak, wektorami są mszyce i one będą przenosić z samosiewów na rośliny uprawne, które mają wydać plon, wirusy. Tych wirusów jest kilka, ale generalnie nazywamy tą grupę wirusów wirusami żółtej karłowatości jęczmienia.
Yy, objawia się to, te objawy najważniejsze to widać w zasadzie dopiero na takim produkcyjnym polu wiosną, yy, po ruszeniu wegetacji, kiedy niektóre rośliny, te porażone, są karłowate na jęczmieniu, prawda?
Tak, to te objawy są zaskoczeniem dla rolnika, bo w pewnym momencie rolnik, gdy rusza wegetację, zauważa, że wśród jego pięknych roślin jęczmienia pojawiają się właśnie, tak jak tutaj powiedział pan redaktor, karłowate rośliny z zahamowanym wzroście, z, ze zredukowanym systemem korzeniowym, a potem opowiemy ciąg dalszy, co się dzieje w trakcie wegetacji.
Takie e, zredukowane rośliny żółte to występują punktowo na polu, na całym polu, ławą. Jak, jak, jak to, czy, to, czy jest jakaś zasada do, do tego?
Występowanie jest różne. Najczęściej jest to, y, zaczyna się od placowego pojawiania, zaczyna się od miedzy, od y, miejsc, gdzie y, mogły przezimować y, mszyce, y, które są właśnie nosicielami y, tych wirusów.
Yy, yy, niekiedy wzdłuż ścieżek to się też yy, pojawia technologicznych, a potem rozprzestrzenia się na całym polu.
No to tu jest jęczmień, tak? Na jęczmieniu to objawy w miarę jednoznaczne, bo to jest tak karłowacenie, żółcenie. To nie jest jakieś...
Tak, zesztywnienie liści takie.
Te liście też są sztywne, można powiedzieć, nie są takie zwiędłe, tylko są takie bardziej sztywne. Natomiast ten wirus poraża też, czy te, ta grupa wirusów poraża także inne zboża. Jak mieliśmy dwa lata temu, trzy lata temu, mieliśmy długą jesień, to było mnóstwo porażonej pszenicy, nawet pszenżyto. Tamte objawy tak samo wyglądają?
Nazwa, jak sama nazwa wskazuje, to jest wirus żółtej karłowatości jęczmienia, ale to się odnosi do żółknienia liści yy, jęczmion, natomiast inne gatunki zbóż inaczej reagują. Na przykład yy, w przypadku owsa na przykład jest to yy, taki bordowy kolor, podobnie w przypadku pszenicy yy, takie lekkie pofioletowienie liści, w przypadku żyta bordowo-brązowy kolor, czyli te barwy są różne, ale cecha jest wspólna.
W,
Gdy jest wirus, to jest przebarwienie i karłowacenie tych roślin, zahamowanie we wzroście.
Właśnie wspomniał Pan o owsie. Zaczyna się pojawiać na naszych polach coś takiego jak owies zimujący, czy inaczej nazywany ozimy, chociaż nieprawidłowa nazwa. I ten owies zimujący, on będzie chyba bardziej wrażliwy na, czy będzie gorzej reagował na porażenie tym wirusem, bo do infekcji dojdzie, dojdzie wcześniej.
Wcześniej jest on narażony w dłuższym czasie na nalot mszyc, które są wektorami tych wirusów i wtedy rzeczywiście ten owies jest bardziej zagrożony, aniżeli ten owies siany jako, jako owies jary.
Mówiliśmy na, przed chwileczką o tym, że mamy sąsiednie uprawy czy samosiewy jęczmienia. Obok jest kukurydza, tam widać.
Tak.
Czy ta kukurydza też jest źródłem porażenia dla wirusa żółtej karłowatości jęczmienia?
Akurat w przypadku żółtej karłowatości może mniej, ale często, ale, ale może być.
Ale jest. Tak?
Jak najbardziej, bo tu jest ta sukcesja, yy, że tak powiem, zmiany żywicieli yy, i żywiciele, którzy yy, żerowali na jęczmionach, one trafiają na kukurydzę. Jeżeli kukurydza jest w okolicy, to oczywiście także te wirusy są przenoszone.
Czy, czy, czy zatem w tym roku, kiedy mamy późne żniwa kukurydziane, ta kukurydza jeszcze w wielu miejscach, na dużych powierzchniach stoi na polu, dopiero w połowie października zaczynamy tak naprawdę mocne żniwa, dużo tej zielonej kukurydzy w okolicy jest, czy jest właśnie większe zagrożenie dla jęczmienia i dla...
Jak najbardziej. To, to zagrożenie jest zdecydowanie większe yy, i stanowi to duże niebezpieczeństwo do rozprzestrzeniania się yy, właśnie chorób powodowanych przez wirusy.
No. Jeszcze chciałbym zapytać o objawy. Wrócę do tych objawów, bo mówiliśmy o różnych gatunkach, ale też o możliwość pomylenia objawów żółtej karłowatości na różnych, czy na jęczmieniu i na innych upraw.
Ja mam tutaj jęczmień zdrowy, wydaje się, ale on ma objawy już, proszę widać, zobaczyć mączniaka, tak?
Tak, już jest mączniak prawdziwy.
I ten mączniak prawdziwy za chwilę jest na zielonym liściu, ale za chwilę ten liść będzie żółknął. I tutaj też może powstać ten błąd diagnostyczny, prawda?
Tak, czyli tutaj trzeba tej roślinie się dokładnie przyjrzeć. Trzeba zobaczyć, czy te liście są sztywne, czy nie, czy one chrząszczą, czy tak, te żółknące.
Te żółknące.
Poza tym powstaje pewna taka miotlastość w rozkrzewionych roślinach.
Tutaj widać, no, mm, te liście są jednak sztywne.
Wyraźne różnice. Także,
To jest du- dużo prawdopodobieństwo, że, że to może być.
także że tu już może być początek infekcji yy, wirusa. Jest to tutaj bardzo ważne i istotne, żeby nie pomylić tego, ten monitoring jest yy, związany z wiedzą danego rolnika. No i dzięki szkoleniu oni zdobywają tą wiedzę o wirusach, że wirusy też mogą być ważną grupą czynników, które powodują choroby w zbożach.
Panie profesorze, jest pan, no, można powiedzieć, niekwestionowanym tutaj yy, guru, jeśli chodzi o choroby zbóż, ale wektorem są, są szkodniki. No jak wszyscy widzimy, pada, mokro. Teraz mszyce raczej nie zaatakują. Czy jest szansa, że w takim deszczu one też latają?
Jeżeli jest taka aura deszczowa, to oczywiście przeszkadza owadom, ale te owady już często niewidoczne, one znajdują się pod blaszkami liściowymi, a jak przyjdzie parę godzin słońca i osuszą się rośliny, one, że tak powiem, zaczynają ożywać i zaczynają loty migracyjne.
Czy, czyli co, zabieg insektycydem, kiedy zacznie się ciepło? Zaczną się, się i, i będą widoczne pierwsze, pierwsze osobniki, tak?
Koniecznie trzeba wykonać zabieg insektycydowy w uprawach jęczmienia, dlatego żeby właśnie te wektory zniszczyć. Może to być środek z grupy pyretroidów, czyli o, o, o działaniu, że tak powiem, kontaktowym.
Powierzchniowym takim.
Może to być środek o działaniu bardziej układowym i kontaktowym, ale tak, ale trzeba zastosować po prostu insektycyd.
Acetamipryd na przykład. Tutaj warto przypomnieć, proszę Państwa, że te środki ochrony roślin, insektycydy mają różną y, skuteczność w zależności od temperatury. Pyretroidy na razie w tej temperaturze mamy około dwunastu stopni, będą działały bardzo, do, bardzo dobrze.
Będą działać.
Do osiemnastu dziewiętnastu stopni działają dobrze, ale też y, uważajcie na acetamipryd, czyli środki układowe. To są środki układowe, które y, do dobrej skuteczności, efektywności wymagają lepszej temperatury. Te lepiej działają, teoretycznie działają w każdej temperaturze, ale lepiej działają, kiedy będzie te piętnaście, a najlepiej osiemnaście stopni, tak?
Tak, bo wtedy są najlepiej pobrane przez y, po prostu y, komórki i y, płyną, że tak powiem, ta substancja płynie w sokach komórkowych roślin.
Dokładnie.
Uważajcie też Państwo na mieszanki, bo często kusi, aby środki ochrony roślin, insektycydy stosować również z nawozem dolistnym, z R S M-em. Pamiętajcie o tym, że pyretroidy gorzej, dużo gorzej działają przy wysokim pH. Jeżeli pokusi Was dodanie boru, co prawda bor na zbożach może nie jest taki bardzo popularny, ale polskie gleby są ubogie w bor, więc może nie, nie, nie jedna osoba chcieć również dać boru w zbożu, bora, boru w zbożu. E, uważajcie, żeby ten bor nie podniósł Wam pH cieczy, bo pyretroidy będą wtedy y, gorzej działały. E, uważajcie też na środki formulacji E C, czyli insektycydy z formulacji E C, e, i ich lepiej nie mieszać na przykład z R S M-em, bo też spadnie ich skuteczność. Jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz. Mamy w tej chwili deszcz. W takim deszczu nie wykonuje się zabiegów, ale często wykonujemy zabiegi rano, kiedy rośliny te są mokre po rosie. Trzeba wtedy pamiętać, aby nie wykonywać środkami powierzchniowymi, czyli pyretroidami. Natomiast teoretycznie można wykonać zabiegi acetamiprydem, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby była mniejsza dawka wody, czyli większe stężenie środka, ponieważ oprysk, który dostanie się na mokry liść, zostanie dodatkowo roz-, rozrzedzony.
No to są ważne uwagi, jeżeli chodzi o właśnie techniczny aspekt stosowania środków ochrony roślin.
Panie profesorze, mówiliśmy o wirusie przenoszonym przez mszycę, wirus, czy grupa wirusów żółtej karłowatości jęczmienia. Ale no pada, tak jak powiedzieliśmy, mszyce może mniej aktywne, chyba że już siedzą i tego wirusa przenoszą. Natomiast pada, yy, gleba jest dobrze nawodniona. Mamy inne grupy, grupę wirusów, wirusy odglebowe. Co to są za wirusy i dla jakich upraw one są niebezpieczne?
Wirusy odglebowe to jest też ciekawa grupa wirusów, dlatego że mówimy odglebowe, dlatego że wektorem tych wirusów jest pierwotniak Polymyxa graminis, który żyje w glebie.
Który żyje w glebie właśnie.
I jeżeli są takie warunki jak dzisiaj, to oczywiście będzie sprzyjać przemieszczaniu się tego, tych wirusów. Te wirusy są dosyć groźne, między innymi dlatego, że mogą być przenoszone przez tego pierwotniaka, mogą być przenoszone także przez urządzenia, maszyny, które pracują na polu, gdzie te wirusy są, z, gleb-, z cząstkami gleby jest to przenoszone.
Z glebą. Mhm. A jakie gatunki upraw, yy, zbóż te wirusy porażają?
Głównie bym tutaj mówił o pszenicy, o łagodnej mozaik, żółtaczce pszenicy.
Mhm. Łagodna, nie dlatego, że łagodna, bo jest mało szkodliwa, tylko łagodna, bo daje łagodne objawy, tak?
Łagodne objawy, tak. Natomiast jej szkodliwość może być duża. Często rolnicy nawet nie zdają sobie sprawy, że y, mogą mieć właśnie polymyksę graminis w glebie, który jest wektorem tego wirusa.
Z wirusem. Mhm. Czy na te wirusy glebowe Jak to w glebie, nie mszyca, to środków ochrony roślin, nawet insektycydów nie, nie ma.
Jedynie agrotechniczne działania i odporność.
Mhm. No właśnie.
O odporności żeśmy jeszcze nie mówili, ale tutaj hodowla odpornościowa robi bardzo duże postępy.
Mhm. Mhm.
Zarówno w przypadku wirusów żółtej karłowatości jęczmienia.
Mhm.
Tamta odporność jest taka trochę dziwna, bo polega na tym, że są substancje w tej odmianie, którą mówimy, że jest odporna, która odstrasza mszyce od zasiedlania. Czy...
Aha, czyli to jest działanie na wektora, a nie bezpośrednio na wirusa.
Tak, tak jest.
Taka odporność.
Ale dzięki temu oczywiście jak mszyca rzadko nalatuje, w ten sposób może uratować plantację.
Mhm. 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 To, zatem to jest bardziej chyba tolerancja taka.
Tak, tak, tak.
Jak będzie dużo mszyc, to i tak ta, ta choroba może być.
Taka nietypowy mechanizm odpornościowy, można powiedzieć.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że jak mamy taką odporę, odmianę tolerancyjną i jest dużo mszyc, to i tak lepiej tę mszycę zwalczać. Tak?
Tak, tak, tak. Warto mimo wszystko pomóc.
A, a odporność czy tolerancja na te wirusy odglebowe?
No tutaj, tak jak wspomniałem, odmiany odporne, czyli trzeba tutaj obserwować odmiany, jak one zachowują się, gdy jest zagrożenie przez te, te wirusy odglebowe i działania agrotechniczne, czyli odpowiednio długie przerwy.
Mhm.
No i, i jeżeli wiemy, że jest wirus, co niestety rzadko jest to świadomości producentów, wtedy mycie sprzętu, jak zjeżdżamy z takich pól.
Przed zjechaniem z tego polu, oczyszczenie, żeby tej gleby nie, przy, nie, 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 nie przenieść na no, no, nowe pole.
Tak jest. Na, narzędzi, ciągników,
Jest jeszcze trzecia y, grupa wirusów. Wirusy zbóż przenoszone nie przez mszyce, nie przez y, pierwotniaki, ale przez skoczki. Co to są za wirusy?
no to są też niebezpieczne wirusy, ale często tam, gdzie są mszyce, są te skoczki.
Mhm.
I często te same wirusy są przenoszone y, y, przez skoczki. Jest to tutaj bardzo ważne. Dodałbym do tego jeszcze szpeciele, y, które mogą być y, wektorami wirusów.
Mhm.
Y, jedna, y,
Ale szpeciele również są wektorami wirusów zbożowych?
tak, także, y, z tym, że one nie stanowią takiego problemu, z tym, że są bardzo trudne do zwalczenia.
Mhm. Mhm. Dodamy, że szpeciele, bo tak mówimy o szpecielach, ale szpeciele to są y, pajęczaki mikroskopijnych wręcz rozmiarów. Y, można je zobaczyć wszystko przez, y, przez mocną lupę.
Można powiedzieć spokrewnione z przędziorkami. No tak.
Spokrewnione z, z przędziorkami i no, też mało rozpoznane, y, mało y, odnajdowane na polach, bo nie wiemy, y, w większości rolnicy nie wiedzą, jak, jak, jak one się objawiają.
Natomiast skoczki to są owady już większe, są zauważalne.
Ale te skoczki to chyba nie jesienią, tylko bardziej na wiosnę, tak?
Bardziej wtedy, kiedy jest więcej ciepła.
Mhm. Mhm. Podsumowując to, co jesteśmy na polu, jeżeli mamy jęczmień, czy nawet pszenicę, która niedługo, za chwilę będzie wschodziła, ale również żyto i pszenżyto, w pobliżu jest kukurydza zielona, w pobliżu są samosiewy, monitorować trzeba na obecność yy, mszyc i w momencie, kiedy są...
Monitoring jest konieczny i jest konieczna świadomość, że wirusy zbożowe nie występują tylko na jęczmieniu. To, co wspomnieliśmy. Praktycznie wszystkie gatunki zbóż mogą być opanowane przez, y, y, mogą, y, po, wirusy mogą tam powodować choroby. Y, tak, i, i, i mogą one być groźne.
Pamiętajmy o tej kukurydzy, która też jest takim pomostem. Mm-hmm.
Natomiast monitoring jest tutaj bardzo ważny, istotny, y, żeby y, po prostu starać się stwierdzić obecność wektorów, bo wtedy możemy świadomie zapobiegać ich obecności, oczywiście wykorzystując y, sprzyjające warunki pogodowe.
Na koniec jeszcze możemy tak powiedzieć, yy, bo, bo mówimy o tych wirusach, ale te straty rzeczywiście mogą być poważne. Na ile procent yy, ocenia pan?
W skrajnych przypadkach może to nawet dochodzić do stu procent, ale generalnie litera-, y, literatura i praktyka pokazuje pięćdziesiąt do osiemdziesięciu procentowe straty, czyli to są straty o dużym znaczeniu gospodarczym.
A to w jęczmieniu na przykład, tak? To już znaczne.
Jeżeli stosujemy insektycydy, tych strat praktycznie nie ma. To są straty, y, które rolnik może tolerować. Y, taki jęczmień doskonale plonuje. Natomiast trzeba pamiętać o tych zabiegach, y, które mają na celu zwalczanie wektorów.
Codzienna obecność na polu i sprawdzanie, czy są mszyce, szukanie ich pod liściem, one są często mało widoczne, nie, nie jest to proste. Jest natomiast rozwiązanie, platforma sygnalizacji agrofagów. Panie doktorze, czy również mszyce, również te mszyce zbożowe, wektory, tam również sygnalizujecie i jak wygląda ten rozkład tego monitoringu w Polsce?
Tak jak wspomniałeś, Tomaszu, jest to bardzo ciężka praca, właściwie codziennie wykonywana w Instytucie Ochrony Roślin. I tak jak wspomniałeś, jest to jeden z elementów transferu tej wiedzy, którą wytwarzamy w ramach działania Instytutu, do praktyki rolniczej, a muszę powiedzieć, że nic bardziej nie cieszy niż to, kiedy nasze badania naukowe trafiają właśnie do, do rolników, dla których Instytut codziennie pracuje. Tak jak wspomniałeś, mamy różne narzędzia do tego celu. Jednym z nich jest wspomniana przez Ciebie platforma sygnalizacji agrofagów, na której właściwie codziennie w tym okresie wytężonej pracy rolniczej yy, publikujemy czy to komunikaty w postaci krótkich, ale bardzo treściwych informacji, czy to najważniejsze zdjęcia z tym, co dzieje się na polu.
Te komunikaty również będą zawierały w tym roku pewnie ostrzeżenia o wirusach, o, o mszycach, tak?
Yy,
Jeżeli one się tylko będą, będą tam pojawiały, tak?
Tak jak wspomniałem, jak najbardziej podczas tej codziennej pracy, jeżeli widzimy, że sytuacja na polu pogarsza się, a, a tak jak wspomniałeś, w tym roku mamy, mamy do czynienia z bardzo częstym wystąpieniem wirusów, również te komunikaty pojawiają się na stronie, również znajdziemy tam informacje, w których regionach kraju występuje bardzo silne nagromadzenie tychże wirusów, także każdy właściwie bezpłatnie, zapisując się do newslettera, ma możliwość otrzymać taką informację bardzo, bardzo szybko.
Mhm. Właśnie bardzo ciekawe jest to, że Obejmujecie cały kraj, nie tylko, bo jesteśmy teraz w Wielkopolsce, Winna Góra, koło Środy Wielkopolskiej, ale obejmujecie również cały kraj, czyli ktoś z Opolszczyzny, Podlasia czy, czy, czy Podkarpacia też może znaleźć informacje dla siebie.
Oczywiście, tak jak wspomniałem, również posługujemy się dzięki sieci sygnalizatorów w współpracy z ośrodkami doradztwa rolniczego. Tak jak wspomniałeś, ta mapa właściwie pokrywa cały kraj w tej chwili i to bardzo cieszy, bo tak jak wspomnieliśmy, właściwie od wschodu do zachodu kraju jesteśmy w stanie na bieżąco rzetelnie przekazywać informacje.
Bardzo ważne jest też sprawdzać datę tego komunikatu, żeby nie był to jakiś historyczny komunikat, tylko sprawdzać go właśnie regularnie, codziennie, czy tam co, co, co pewien czas, i żeby ten zabieg był zrobiony też w punkt.
Zgadza się i muszę powiedzieć, że wiem nawet z praktyki rolniczej, że bardzo często redakcje wielu bardzo poczytnych magazynów, zarówno polskich, jak i europejskich, posiłkują się tymi informacjami. Także na pewno są to, tak jak wspomniałem, rzetelne, bezpłatne informacje i warto z nich korzystać. Tak jak wspomniałeś, warto otwierać sobie stronę codziennie, sprawdzać datę tych artykułów, no i wtedy na pewno na bieżąco reagować i podejmować działania.
Też, też korzystamy i Państwa informujemy o tym.